Dzień dobry, witajcie serdecznie. Jest U V na posterunku.
Cześć wszystkim.
Już sobie solidnie w G T A pograliśmy i postanowiliśmy, że troszkę sobie o tej grze pogadamy. Takie pierwsze wrażenia. I <laughs>
Znaczy dodajmy, że grałeś dużo więcej ode mnie jednak. Ja nie jestem
Także pokażmy może statystyki, takie kawa na ławę, ile tak naprawdę mamy tej gry w tym momencie, żebyście dokładnie wiedzieli.
w tym momencie.
Mamy w sumie czternaście plus sześć, to jest dwadzieścia, ponad dwadzieścia godzin gry i tutaj macie spisane misje, które już się udało ukończyć z fabularnych i...
No ja jestem, jestem troszkę w, do tyłu w porównaniu z tobą, ale
No, ale też, też kilk, kilk, niewiele godzin mniej pograłeś, więc no, to miejsce wybraliśmy nie bez powodu na rozpoczęcie materiału.
tak, to jest taki mały polski akcent.
U V znalazł tutaj, żeby być <laughs> uczciwym i oddać honory.
Ewidentnie logo kojarzące się z Dead Island i tutaj nie ma żadnych wątpliwości, bo wystarczy spojrzeć na pień tego drzewa, który jest praktycznie taki sam jak, jak w logosie polskiej gry. No wiadomo, przerobione na, na modłę G T A i, i tutaj związanych z tym atrakcji.
O, pięknie. Wyślemy komuś, komuś potem. Dobra. E, słuchajcie, pogadamy sobie troszkę o różnych rzeczach, bo zawartości w tej grze jest od groma. I no, zacznijmy może od samego miasta. Teraz sobie przejedziemy się na małą przejażdżkę. Przejedziemy się na przejażdżkę. I no, Rockstar odwalił kawał dobrej roboty, bo oddał nam dość dużo przestrzeni.
Tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że jest to duża gra.
Mm.
Naprawdę ten teren jest ogromny. Nie widać tego na początku gry, bo jesteśmy tak naprawdę w małej części, w południowej części Los Santos i nie mamy, nie czujemy jeszcze tej skali, ale potem, kiedy akcja przenosi się trochę na północ, wkracza Trevor, bo Trevor tutaj się pojawia dość późno.
Z... Mhm. Tutaj zaczynamy mniej więcej. Mhm. Tu są tereny Trevora, grasuje w tym miejscu.
Dokładnie. To wtedy dopiero zauważamy te przestrzenie. Oczywiście wiadomo, tutaj nie, nie jest tak, że każdy, nie wiem, centymetr tego terenu jest w jakiś sposób zagospodarowany. Mamy te góry nieprzekraczalne tam powiedzmy z pieszo czy tam samochodem, ale możemy się tam dostać w różne fajne miejsca też, też drogą powietrzną, więc nie jest źle.
Mhm. Tak, tak, tak.
A jeżeli chodzi o samo miasto, no powiem szczerze, akurat tak się składa, że ja i Del bywamy co roku w, w Los Santos, tylko tym prawdziwym i powiedzmy sobie szczerze, centrum miasta, ten downtown znamy dość dobrze i troszkę byłem zawiedziony nie tyle faktem, jak to miasto jest zrobione, bo ono jest naprawdę fajne i, i tutaj czapki z głów dla, dla Rockstara.
No, na E trzy. Aha. Mhm.
Tylko po prostu mało co się zgadza <laughs> na, na dokładnie, na dobrą sprawę mało co tutaj się zgadza.
Tam widzicie, to, tam widzicie downtown, to, to, to gdzie te bloki wysokie są, to jest downtown.
Próbowałem nawet znaleźć, zrobić taki przemarsz od, od siódmej ulicy do Convention Center, gdzie odbywają się targi E trzy, no ale jednak, no nie czarujmy się, nie jest to jeden do jeden Los Angeles.
Aha.
Pojawiają się charakterystyczne budynki, ale, ale cała reszta to jest po prostu yy, improwizacja, jakaś wariacja na temat i tyle.
Mhm. I to prawda. Chociaż bardzo, bardzo podoba mi się panorama całego miasta, bo jest tu obserwatorium, to słynne obserwatorium nad Los Angeles, gdzie jest ta filmowa, tam dużo filmów kręcą, na pewno to kojarzycie, i ta panorama jest prawie że identyczna jak w życiu, jak, jak faktycznie, oczywiście skala tego mia- miasta jest dużo mniejsza, wiadomo, nie?
Tak.
Ale to wygląda to bardzo, bardzo podobnie jak faktycznie Los Angeles od góry z tej panoramy się prezentuje, więc tutaj
Tak, tak. Znaczy obserwatorium, obserwatorium, o którym mowa, możecie też kojarzyć z Mafii dwa, bo tam się rozgrywała <laughs> ostatnia misja. A tutaj Del jedzie na plażę y, Santa Monica.
tak nasza ekipa jeździ tam po Los Angeles w ten sposób właśnie.
No aż tak to chyba nie wygląda jednak.
No nie. Ale słuchajcie, do Santa Monica jedziemy nie bez powodów, bo jest to teren akurat dość wiernie oddany, jak to faktycznie wygląda.
Tak, tak. Ten fragment tutaj właśnie z mostem prowadzącym na molo i ten parking i tam dalej plaża.
Mhm.
Tutaj też dla relaksu wpadamy, <laughs> jak tam się tam uda być.
No tutaj jest ta plaża, nie?
Yy, więc, więc mamy nawet tu taką miejscówkę w sumie niedaleko i tam chodzimy sobie.
Po, po tej stronie.
I powiedzmy sobie szczerze, akurat to jest oddane super. Tutaj naprawdę można poczuć w ogóle te budynki tutaj w tle, to wszystko się zgadza.
Mhm.
Oczywiście nie, nie czarujmy się, nie jeden do jeden, no bo to, to nie byłoby możliwe, ale molo.
Tak, tutaj jest ta... Aha. Molo jest dokładnie odwzorowane, tam jest taki lunapark, widzicie, koło się kręci i wszystko to jest naprawdę jeden do jeden niemalże. Tam jest restauracja na samym końcu, punkt widokowy, więc to jest, to jest świetnie zrobione.
Tak, tak. Tylko ludzi jakby mniej na tym molo, bo generalnie ciężko jest się tam przebić w słoneczny dzień, tak.
No i na plaży. <laughs> Tak.
W ogóle to jest ciekawy temat. Samochody i ludzie w, w mieście. Dużo ludzi narzeka, że mm, krytyków, że jednak ograniczenia konsol tutaj trochę wpływają na to, że to miasto wydaje się puste.
Mhm.
No jest duże, ale jednak no, ludzi jest mało i samochodów też. I co ty na to, Del, powiesz mi ciekawego?
To znaczy tutaj jest o wiele, wiele więcej samochodów niż w czwartej części, więc, więc w ogóle to pierwsza rzecz, w ogóle, którą zauważyłem po odpaleniu tej gry, szczególnie gdy wjedziemy na autostradę, ja może tutaj znajdę, e, ustawimy sobie jakiś waypoint, e, punkt na autostradę, żebyście to zobaczyli.
To na pewno.
To miasto ma, jest o wiele lepiej zamieszkałe, jeśli można tak powiedzieć. E, jest o wiele więcej ruchu i to, to pełni funkcję nie tylko wizualną, bo oczywiście fajnie jest zobaczyć więcej samochodów, ale właśnie na przykład na autostradzie, gdy mamy do czynienia z jakąś misją, czy musimy uciekać, już broń Boże jechać pod prąd, to, to jest problemem takim w sensie grywalnym, nie?
No nawet tutaj widać, że nie jest źle, nie?
Nawet tu, dokładnie. Popatrzcie, ile tutaj jeździ samochodów.
I są tu faktycznie te tereny takie bardziej podmiejskie, gdzie odczuwa się tę pustkę, nie wiem, nie ma zbyt wielu ludzi na ulicach i tak dalej, na chodnikach i samochodów na ulicach.
Mhm.
Ale tak naprawdę no nie jest źle. Ja, ja tak szczerze powiedziawszy nie rozumiem do końca tego zarzutu, bo oczywiście sprowadza się to też do kwestii pecetowej, że na pecetach jest lepiej.
Aha.
No, no nie czarujmy się, moc obliczeniowa konsoli jest jaka jest. Szczerze nie ma się za bardzo czym przejmować tutaj.
Też ja powiem tak, że nigdy, oj, kogoś rozpaćkaliśmy, <laughs> nigdy w tej grze nie miałem sytuacji, żebym poczuł się jakiś samotny czy opuszczony, znaczy mm, brzmi to bardzo psychologicznie, ale wiecie, o co chodzi, że żeby to miasto mi nie dostarczało zawartości, ono jest tak wypełnione różnymi detalami, tak urozmaicone, że naprawdę wielki szacunek. Tutaj na każdej ulicy coś znajdziemy, budynki, nie widziałem tu żadnego w obrębie miasta takiego copy-paste, copy wklej w teksturach, w budynkach, za każdym razem mamy coś nowego, co, dzielnice się od siebie różnią, samochody w obrębie dzielnicy się różnią, ludzie jacy tam chodzą się różnią, to, to jest niesamowite, co tutaj Rockstar zrobił, naprawdę.
Widać dużo pracy w, w stworzenie tutaj mm, takiego żyjącego organizmu.
Mhm.
Ja nie mam z tym jakiegoś większego problemu. Dlatego, tak jak mówię, trochę mnie dziwi, że, że ludzie tak psioczą. Może to też jest właśnie taki efekt tego, że jednak tej gry na pecetach nie ma, no a zawiedzeni pecetowcy trochę tutaj.
No może, może. Bardzo podobają mi się autostrady właśnie, jeśli już o nich mówimy, one też, one są oddane też w bardzo, bardzo dokładny sposób. Ja pamiętam, że pierwsza rzecz tam wrażenie robiła, jak się jedzie z lotniska w Los Angeles, to są właśnie te autostrady i te estakady. To jest strasznie łatwo się pogubić, jak nie znamy drogi, nawet z G P S-em. <laughs> I tutaj jest to świetnie oddane. Ja się poczu-, poczułem się bardzo, no bardzo sugestywne jest to, to wszystko. No dobra, tutaj jesteśmy już gdzieś.
Fakt faktem, jest to gra z terenem bardzo zróżnicowanym. Tutaj w, nawet w mieście można to poczuć, jednak w zależności od tego, gdzie pojedziemy, to miasto wygląda trochę inaczej, te budynki są inne. Generalnie widać też duży syf, no <laughs> nie, nie czarujmy się, charakterystyczny dla, dla tego miasta. Ja powiem szczerze, nie lubię Los Angeles jako, nie, nie wiem, jakiejś takiej atrakcji samej w sobie.
Mhm.
To miasto strasznie brzydkie i, i
No, ono nie jest atrakcyjne.
no tutaj, tutaj też udało się to jakoś Rockstarowi oddać, no ale jak już wyjedziemy tutaj właśnie w takie tereny, jest naprawdę nieźle.
No, teraz sobie jedziemy w tę drugą, drugą część. E...
Wiadomo, tekstury jakie są, takie są, widać to, to dobrze, nie jest to, nie wiem, rok dwa tysiące trzynasty, no ale moim zdaniem ta gra jak na ośmioletnią konsolę, bo Xboxowi stuknie osiem lat w, już za miesiąc z hakiem, wygląda naprawdę nieźle.
Mhm, mhm. No. No i zwróćcie uwagę na to, ile tu samochodów w tym momencie jedzie i ile tego jest tutaj generowanego. No, strasznie dużo. No, tak naprawdę nie widać tam po horyzont te samochody jadą, nie? Nie ma wrażenia, żeby coś było tutaj pustego, nie, coś nie grało. Swoją drogą, jeśli jeszcze mówimy o samochodach, to jest tu ten sam motyw jakby yy, pojawiania się, generowania samochodów jak w poprzedniej części, gdy jesteśmy na ulicy i się rozejrzymy i wrócimy kamerą, jakby to te samochody potrafią zniknąć, czy się pojawić, czy na nowo tam generowanie, do, dochodzi do generowania.
Ale nie jest to tak odczuwalne jak na przykład w tej erze trzy D, tam powiedzmy o tej trylogii starej, od trójki począwszy, było to strasznie irytujące, że na przykład chcemy sobie zatrzymać samochód, ale źle obrócimy sobie kamerę i, i po prostu znika nam przed nosa.
Mhm. Tak.
Tutaj t- takich efektów nie ma, choć tak faktycznie zdarza się, że, że samochody znikają.
Aha.
No ale to już jest jakiś nieodłączny element, jak i wiele innych takich głupotek troszkę niwelujących takie wrażenie realizmu.
Mhm. Mhm. No dobra, bo jedziemy sobie na te tereny wiejskie i akurat może pogadajmy może o modelu jazdy przy okazji.
Tutaj mamy kwestię sporną. Jedni bardzo sobie zachwalali system z czwórki, model jazdy, inni wręcz przeciwnie. Ja i akurat ty jesteśmy zgodni, że model jazdy z czwórki no nie był jakiś super. Ja powiem szczerze, męczyłem się na początku strasznie grając w czwórkę, no potem wiadomo, no już człowiek się przyzwyczaił, to już nie miało większego znaczenia, ale szczerze z miłą chęcią powitałem ten regres.
No nie sprawdzał się. Mm.
Powiedzmy, jest to taki mały powrót jednak do tych starszych części, samochody się dobrze trzymają drogi, nie ma problemu z, ze sterowaniem.
No bardzo dobrze. Mhm. No jest to... Mm.
Tylko w czasie deszczu, kiedy tam zaczynamy zaciągać ręczny i, i wykonywać jakieś ostre manewry, to, to faktycznie może się coś tam... Z... możemy stracić jakąś kontrolę nad samochodem.
Mhm. No nie da się ukryć, że ten system jest bardzo, bardzo zręcznościowy. Tak jak mówisz, trzymają się drogi, no trudno wypaść tu z trasy, no praktycznie nie ma takiej rzeczy, nie? No czasami jak się ręczny zaciągnie, no to faktycznie można, można może trochę pobujać samochodem, ale tutaj w ogóle nie ma problemu z utrzymaniem się na torze, jest to bardzo, bardzo zręcznościowy model i okej, możemy to jakoś krytykować, że nie ma tutaj symulacji czy coś bardziej, bardziej w tą stronę, ale tak jak powiedziałeś, G T A cztery według mnie też miało kiepski model jazdy, był niewygodny, źle się jeździło tymi samochodami i to jest o wiele lepsze od czwórki. Czy jest idealne? Nie jest. Okej, tu się, tu się, tu się, tu się zgodzę, ale jest tak o wiele lepsze niż w poprzedniej części.
No ja akurat y, nie uważam, żeby model z czwórki był kiepski, ale fakt faktem nie przypadł mi specjalnie do gustu, co już powiedziałem.
Mhm.
To samo tyczy się też modelu zniszczeń, który został tutaj też w jakiś sposób zmodyfikowany. Y, Trzeba się naprawdę postarać, żeby te samochody uszkodzić. To, nie wiem, wjechanie w słup, czy, czy nawet jakaś stłuczka nie powoduje po prostu zmasakrowania tej, tej, tej karoserii. Chociaż tutaj akurat widzimy dość poobijane to auto. Ale oczywiście nie jest też tak, że te samochody po prostu nie widać po nich, że, że dokonaliśmy jakieś... Nie jest tak, że nie widać po nich zniszczeń. Tylko no tak jak mówię, no trzeba się trochę jednak postarać i je zmasakrować.
No, no. Swoją drogą, gdy się wywrócimy na mm, plecy, <laughs> to gałką analogową możemy odwracać samochód.
Tak, to jest taka właśnie jedna z kwestii, która no gra się w, w te gry przez lata. No to jesteśmy do tego przyzwyczajeni, że jak samochód stanie bokiem, to po prostu przechylamy gałkę i ląduje z powrotem na kołach. No nie ma to wiele wspólnego z realizmem, ale no nie czarujmy się. Tutaj w ogóle można wykonywać ciekawe manewry w, y, samochodami, które niektórych ludzi napędzałyby do, do krytykowania tej gry. Na przykład y, próba wjazdu na niemal pionowy klif samochodem. No, Wczoraj była taka kuriozalna sytuacja, bo Del grał, wykonywał jedną z misji, po prostu wpadłem tutaj na moment, pobawiłem się autem, akurat, akurat byliśmy właśnie na bezdrożach i centralnie, no nie wiem, no kilkunastometrowy klif i wjechałem po nim praktycznie
No to prawda, to prawda.
na szczyt. No, no, no to, to, jest, to są takie no, niuanse, które troszkę psują ten efekt realizmu, który, no nie czarujmy się, jest, jest tutaj, na który jest kładziony duży nacisk, no, w tych, tych nowych odsłonach G T A.
Mhm, mhm.
Ale no, to jak, tak jak mówię, no, to są już pewne rzeczy, które y, przewijają się w tej serii przez lata, no i ja już jestem w jakiś sposób do tego przyzwyczajony.
Jest strasznie dużo zawartości w obrębie tego świata. Jak sobie wejdziemy na mapę, oczywiście większość tych aktywności koncentruje się jednak w obrębie miasta i co ciekawe, ja miałem takie wrażenie, że gra nas dość długo trzyma w tym mieście i no tam widzieliście, nie przeszedłem całej gry, więc nie chcę tak się wypowiadać za bardzo na ten temat jeszcze, ale, ale ogólnie dość późno lądujemy na północy, Trevor jest dość późno przedstawiany i nawet później cały czas akcja jakby koncentruje się w obrębie miasta i teraz zwróćcie uwagę, że większość tych ikonek, aktywności, różnych misji, różnych zabaw jest też w obrębie miasta. Tak naprawdę na północy tutaj nie ma tego za dużo. I zastanawiam się, na ile Rockstar tutaj zachęca ludzi do jazdy na północ, do badania tych bezdroży, tym bardziej, że większość misji, większość wątków, większość postaci e, istotnych dla gry znajduje się właśnie w mieście, w samym, samym centrum.
Możesz to potraktować jako taką odskocznię od, od tego betonowa i nie wiem, podziwianie widoczków, wjechanie sobie kolejką linową na szczyt, skoki spadochronowe, takie, takie kwestie, no.
A tak, tak, jest tutaj.
Fakt faktem, że jeśli spojrzymy na mapę, to ilość tych ikonek na północy, a ilość tych ikonek w mieście diametralnie się różni tutaj. Nie ma żadnych wątpliwości co do tego. No wspomniałeś tutaj o Trevorze, który faktycznie dopiero po kilku godzinach gry, pomijając prolog, bo w, w początkowej misji gramy właśnie Trevorem, żeby było ciekawiej, no to trzeba poświęcić fabule dobre pięć godzin, żeby, żeby faktycznie Trevora w jakiś sposób odblokować, powiedzmy to w cudzysłowie.
Mm. Aha, aha. Mhm.
Jak w ogóle twoje wrażenia, jeżeli chodzi o bohaterów? Bo ja na przykład przed premierą tej gry, obserwując tam różne materiały, starałem się generalnie widzieć ich jak najmniej, jeśli mam być szczery. Po prostu chciałem przeżyć, w jakiś sposób chciałem to przeżyć grając, nie?
Ja chciałeś mieć niespodziankę, tak. Mhm.
Nie, nie, nie chciałem sobie zdradzać zbyt wiele, ale miałem jakieś wyobrażenie o tych postaciach i dla mnie Trevor był takim yy, po prostu Idealnym przykładem, jak, jak powinien wyglądać bohater G T A.
Bohater G T A. <laughs>
Po prostu psychol, nie wiem, może zrobiony trochę z jajem, yy, którego da się polubić i wyraźnie odstający od, od Michaela i Franklina. Zresztą bałem się, że, że Franklin yy, w jakiś sposób yy, pociągnie za sobą to, czego nie lubiałem w San Andreas, czyli tego gangsterskiego, murzyńskiego klimatu.
Mhm. Gangsterskiego klimatu.
U mnie wyglądało to tak, że Trevor był zdecydowanym faworytem, yy, a tutaj po yy, zagraniu jestem jeszcze tak naprawdę dopiero na początku drogi Trevora, nie skończyłem oczywiście gry, więc też nie mogę się, nie wiem, wypowiadać w jakiejś tam kwestii stuprocentowej oceny, ale troszkę mnie Trevor negatywnie zaskoczył. Ja po prostu pierwsza akcja w ogóle, jak poznajemy na nowo Trevora, była straszna. Nie będziemy tutaj spoilować, bo to nie o to chodzi, żeby zdradzać ważny element fabuły, zwłaszcza że, że jest taki smaczek dla fanów, ale po prostu no, nie, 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 podob- nie spodobało mi się, nie spodziewałem się, że Trevor jest aż takim psycholem, to jest po prostu psychopata.
Mhm.
<laughs>
No, on jest bardzo, bardzo radykalną postacią. Z tymi bohaterami to jest w ogóle nam osobny temat na osobną dyskusję, bo mam wrażenie, że też tu dużo zależy od prywatnych gustów i od tego, kto jaki typ postaci lubi, bo według mnie z nim jest taki problem, że Franklin i Michael są dość bohaterami dość zwykłymi, to znaczy przy Trevorze, nie? Bo Trevor jest totalnie odjechany. Według mnie to jest najbardziej odjechana postać w ogóle w historii G T A. W historii tej serii, tak? W sposób taki psychopatyczno-maniakalno-kreacyjny.
Znaczy, no trzeba, trzeba sobie powiedzieć <laughs> jasno, Trevor się z niczym nie patyczkuje i to naprawdę nie oddaje stanu rzeczy, że widzimy go tam na trailerach robiącego różne dziwne rzeczy.
No, no. Mhm.
Jest, jest strasznie brutalny i, i nieprzewidywalny przede wszystkim.
No, no, jest... Tak, tak. I po prostu mam wrażenie, że przy nim troszkę Michael i Franklin tracą jakby na swojej wartości, bo Michael jest osobą, w którym bardzo duże znaczenie ma rodzina, ma jego tło fabularne, ma, mają jego kontakty z synem, córką, z żoną i one napędzają te cutscenki. Bo gdyby go odrzeć według mnie z tej rodzinnej atmosfery, <laughs> to mielibyśmy typowego gościa z kryzysem średniego wieku. A, a Franklin jest właśnie takim typowym gangsterem z, z dzielnicy afroamerykańskich i, i, i niczym więcej. To jest to po prostu, po prostu taka osoba. I oni trochę kontrastują z Trevorem, ale z, z drugiej strony mam też wrażenie, że gdyby byli bardziej wyraziści, to by, mielibyśmy przesyt takich silnych charakterów w tej grze i oni zapewne są specjalnie w ten sposób skontrastowani. Tym niemniej mam wrażenie, że mogliby być delikatnie bardziej wyraziści z tym tłem psychologicznym.
Znaczy, ja uważam, że Michael jest świetną postacią.
Ewidentnie zostało tutaj zarysowane to, że po prostu po tej całej przygodzie z różnymi skokami, rabunkami i tak dalej, musi wieść typowe życie bogatego Amerykanina, który się ewidentnie nudzi, nie może sobie poradzić ze swoimi dziećmi, którzy po prostu mają go za nic, no nie czarujmy się.
Mm. Mm.
Żona, która go notorycznie zdradza z byle kim. I dla właśnie Michaela ucieczką od tego wszystkiego jest właśnie ponowne wejście w ten, yy, dokładnie, w, na drogę przestępczą i yy, nawet ma to jakieś tam uzasadnienie też w fabule, nie będziemy tego za bardzo zdradzać, dlaczego w ogóle Michael podejmuje się jeszcze
Światek gangsterki. Mm.
Serious about
yy, tego powrotu tak na, na dobre, bo nie będziemy tutaj nikomu psuć yy, tutaj historii, ale fakt faktem, że dopiero wtedy odżywa.
Mhm.
A z kolei Franklin no jest takim typowym młodym gangsterem, który trochę y, smakuje tego blichtru
None for the pipe, staring at a fucking sunset. I've been in this game for a lot of years.
Mhm.
związanego z tym, że na przykład pojawiają się duże pieniądze, ale jest naprawdę postacią sympatyczną i daje się go polubić.
It makes me the right.
Znaczy oni, Michael i Franklin są postaciami bardzo realistycznymi wbrew pozorom.
See, look, you want my advice?
Jesteśmy skłonni za, tak uwierzyć w te postaci, nie?
Get the shit out.
Mam takie wrażenie, nie?
Work hard, screw over everybody that you love.
A Trevor jest tak odjechany, że no nie wiem, on się nadaje tylko do wariatkowa i jakby traktujemy go też troszkę bardziej jako komiczną postać, nie?
Rob, kill indiscriminately. And maybe, just maybe if you're lucky, come and play for
Jaką taką, taką satyryczną trochę, przynajmniej, znaczy ja, nie chcę mówić o wszystkich, nie?
bullshit.
Że, że w Michaela i Franklina jestem w stanie uwierzyć, a w Trevora nie do końca, nie?
Rip people off.
No, wiesz, w Stanach nie brakuje takich Trevorów.
No. <laughs>
So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?